Dlaczego tak się cieszymy w te święta? Odpowiedź jest prosta, chociaż nie każdy pamięta, co się stało dwa tysiące lat temu. Opowiemy wam i pokażemy. Młoda kobieta Maryja w mieście Nazaret żyła. Nie miała męża, ale Józefa bardzo lubiła. Przyszedł do niej anioł i mówi, by się cieszyła, a ona zamiast tego bardzo się zdziwiła. Zgodziła się jednak być mamą Zbawiciela. Powiedziała tak, to jest powód do radości i wesela. No a Józefa wzięła za męża i za swego przyjaciela. Po dziewięciu miesiącach Maryja i Józef w drogę ruszyli do miasteczka Betlejem. Długa to droga, moi mili. Tej właśnie nocy w małej stajence Maryja urodziła syna. Wspaniała to nowina! Niedaleko w polu pasterze spali. Właśnie tak swoich owiec pilnowali. Nagle jasno się zrobiło, jakby słońce zaświeciło. Pasterze szybko wstali, bo aniołów zobaczyli. Chwała Bogu! Tak śpiewali. Ci aniołowie do Betlejem pasterzom iść kazali, zobaczyć Zbawiciela, Jezusa, wszystkich ludzi przyjaciela. Wszyscy bardzo się cieszyli, chociaż ciągle się dziwili, że ten Jezus z nieba dany w stajni leży na sianie. Niech każdy z nas o tej historii pamięta. Cieszmy się! Jezus się narodził. To Boże Narodzenie. To są święta.